Dziś wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Dziś wygramy mecz, wygramy mecz, wygramy mecz, nie damy się. Dziś wygramy.
Siemaneczko z powrotem.
Witam, witają Państwa.
Daniel Daniołek i Jarosław Tosiek.
Jasne. Pamiętajcie, poprosimy tutaj na dole subskrypcji.
O subskrypcję.
Cały czas pracujemy nad subskrypcjami, abyśmy mogli spotkać się live na lajcie naszym.
Dokładnie.
O czym chcemy porozmawiać? Chcemy porozmawiać, co się dzieje w Ekstraklasie. Ekstraklasa jako rozgrywki śpi, ale zaczęły się przygotowania. Co możemy takiego powiedzieć o nowościach, o ciekawostkach?
O tym, że pierwszą wiadomością, co chciałbym powiedzieć, to że Bartosz Salomon po długich, długich latach wraca do Lecha Poznań.
Jasne, jak najbardziej. No ciekawy zawodnik, reprezentant Polski. Zobaczymy, czy po prostu Bartek Salomon po tak długich wojażach we Włoszech, a mianowicie był w Brescia Calcio, był nawet rok AC Milan, Sampdoria, Pescara Calcio, Sampdoria, Cagliari, Spal, Frosinone, Spal dalej.
We Włoszech. Cagliari Calcio.
I proszę Państwa, no bardzo bogaty, długo, wiele sezonów przesiedział we Włoszech. No zobaczymy, czy po prostu jakość obrony Lecha Poznań skoczy do góry, bo byli to zawodnicy, którzy po prostu była to drużyna, która traciła.
Pójdzie, skoczy do góry.
Co mogę powiedzieć ja ze swojej strony? Otóż kontrakt podpisał z Piastem Gliwice, przedłużył Jakub Czerwiński.
I to jest bardzo dobrze. I to jest bardzo...
Tak, jest to solidny zawodnik, wcześniej występujący w Legii Warszawa. Myślę, że Jakub bardzo dobrze się czuje w Gliwicach. Fajnie, że się dogadał, że tak.
I się odnalazł.
Kolejny tutaj mam ciekawostkę. Jarosław Jach został wypożyczony do końca sezonu z angielskiego Crystal Palace do Rakowa Częstochowa. Muszę przypomnieć, że Jarek już był wypożyczony do Crystal Palace. Raz. Było to chyba, jest to solidny zawodnik.
Zgadza się. Grał w Turcji, w Mołdawii,
Tak, po prostu człowiek, Jarek szuka teraz sobie takiego zakorzenienia. Może ta jego forma nie jest, ale jak najbardziej myślę, że na Ekstraklasę będzie to bardzo dobry i trafne wypożyczenie. Co jeszcze chciałbym powiedzieć tutaj? Z takich ciekawostek. Odbyły nam się pierwsze sparingi, oczywiście Legii Warszawskiej. Legia Warszawska przebywająca na zgrupowaniu w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Emiratach Arabskich.
Wygrała z Liwa FC
Wygrywają, deklasując przeciwnika 0-8.
0-8, tak. Bramki zdobywali Mateusz Cholewiak, Ariel Mosur, Kacper Skibicki, który niedawno podpisał kontrakt.
Do tego jeszcze 4 bramki Tomasza Pekhada.
Oczywiście, tak, i Walerian Gwija dołożył bramkę. Co mogę jeszcze powiedzieć? Co mamy tutaj ze sparingów? Oczywiście Podbeskidzie Bielsko-Biała stoczyła sparing ze Ślęski Opawa.
To chyba, jak się nie mylę, to czeska ekipa i wygrała skromne to skromne, ale 1-0.
Tak. Jest to ekipa czeska, czeskiej Ekstraklasy.
Po bramce Karola Danielaka?
Po bramce Karola Danielaka w 22 minucie Podbeskidzie Bielsko-Biała wygrywa. No, oby tak dalej, oby tak samo wygrywali nawet po 1-0.
Lesek
Myślę, że nie mieliby nic przeciwko ta drużyna, żeby tak punktować i zdobywać punkty w Ekstraklasie, bo to, co pokazali w pierwszej rundzie, no niekoniecznie było takie.
nie brzmi optymistycznie jak dla nich.
No to były takie pierwsze sparingi. Co mogę powiedzieć tutaj jeszcze? Nasza Jaga Jagiellonia, klub z Podlasia, wybrał się na obóz do Turcji. Na obozik do Turcji.
A co ja chciałbym powiedzieć, że kadra Stali Mielec też się wybiera na zgrupowanie do Turcji.
Mhm. No, to tak większość, myślę, z drużyn oczywiście, Daniel. A, i tutaj wspominając już tak na koniec, kończąc z takich informacji, to proszę Państwa, Maciej Jankowski, zawodnik niedawno spadkowej Arki Gdynia, przeszedł do Stali Mielec.
Gdynia. I to jest Beniaminka.
Zasilił Beniaminka Stal Mielec. Myślę, że duże doświadczenia Macieja pomoże Stalówce jeszcze bardziej utrzymać się, punktować drużyny przeciwne i ten.
Dokładnie. I miejmy nadzieję, że Stal będzie się też piła do góry.
Jasne. Czekajcie na nasze kolejne filmiki, nasze kolejne ciekawostki, informacje na temat Ekstraklasy.
Filmiki i do góry.
Łapy, łapy, łapy.
I nie zapominajcie jeszcze przede wszystkim o subskrypcji.
Tak, subskrypcja znajduje się na dole. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się, hej.
Trzymajcie się, cześć.